Cześć moi drodzy, dzisiaj Was witam z ośrodka wypoczynkowego pod Moskwą w miejscowości Zwenigorod, gdzie przyjechałem z żoną i znajomymi dosłownie na 2 dni. Pokażę Wam ten ośrodek, porozmawiam z ludźmi, jak mieszkańcy Moskwy wyjeżdżają, odpoczywają na 2 dni. Zapraszam. Jak Wam здесь?
Не, здесь ничего так.
Оп.
Огонь.
Вот так. А почему выбрали вот здесь это место?
А мы не выбрали, у нас здесь корпоратив, короче.
А, вы по компании, компания вам организовала?
Да, нас много, да, 20 человек здесь.
А вы с семьями приехали или как друзья? Ну, как коллеги.
Не. Чисто компания, да, коллеги.
Ага. А в воду уже заходили вот здесь сейчас?
Не, тут именно еще нет.
А, вам просто даже по кайфу посидеть пока, поговорить, вот.
Мы зайдем по-любому. Пока да.
А потом...
Конечно.
Но вы зайдете в воду, да?
Конечно.
Ну, надо посидеть, поговорить, расслабиться.
Да.
А надолго приехали?
Ну, 2 дня. Ну, завтра уезжаем, получается.
А, 2 дня. И всегда вам компания организует такое, да?
Да, мы до этого в солнечном были, в солнечном прикольно.
Под Новый год? А
Ну, тоже прикольно было. Как бы здесь посмотрим сейчас, на самом деле.
сколько всех с компании человек у вас?
20 человек.
А, 19. И женщины, и мужчины, да, все, да.
Ну, да. Да. Именно компания, без семей.
Ага.
Играйтесь, играйтесь. Играйте на публику.
Не холодно так с сауны выйти?
Мы подготовили бы, жир бы сняли, надели бы торс.
А, <laughs> специально. Но вы как на зиму приготовлен, хорошо? Как раз. На зиму вот надо так.
Ну да. Спасибо. Я теперь так всегда буду говорить.
Wszystko jest. Basen, na otwartym powietrzu jest sauna. Teraz jestem w saunie. Zobaczcie, jak tutaj można zamiast wody dorzucić śnieżek. O, proszę bardzo. Atmosfera w saunie jest wyśmienita. Sporo ludzi z różnych firm relaksuje się. A teraz zobaczcie, z czego ja nie zrobię dla waszych lajków. Proszę bardzo, jak to się robi w Rosji. Śnieżką. Można jeszcze się położyć w śniegu, ale nie będę tego robił, ponieważ nie powiem, że się świetnie nagrzałem w saunie. Jest już trochę zimno, więc po prostu wejdę do wody.
Польша, привет от русского народа. Нормальные мы люди, на самом деле. Мы против никого ничего зла никакого не имеем, на самом деле. Так что Польша, здоровья вам всем.
Да, тут все передастся. Как вода? Тепло?
Вообще отлично, особенно в мороз. В мороз вот так выходишь, холодно.
Ну да. Но сегодня плюс, да? Но не холодно.
Сегодня плюс, да. Вот если бы был бы минус, конечно, да, минус, если бы было бы минус 25 хотя бы вот зимой, еще приятнее.
Ну, как во вторник, там минус сколько там? Это еще приятнее.
Вообще вылазить <laughs> не хотелось бы.
Ну да, да. Так что
Ладно, удачного блогерства.
<laughs> спасибо.
С горы.
Tak, z basenu wszystkich wygonili, ponieważ o trzeciej jest zamykany czasowo. Pokażę Wam teraz cały ośrodek i zaczniemy oczywiście od bramy wjazdowej. Jesteśmy blisko centrum w miejscowości Zwenigorod. To jest miejscowość w tej moskiewskiej oblasti, ma około 20 tysięcy mieszkańców. Ja nigdy w niej nie byłem. Może myślę przy okazji, może jakoś jutro mi się uda przespacerować po samej miejscowości, Wam ją pokazać. Tymczasem pokazuję Wam ośrodek, w którym teraz jestem. Jakie tutaj są domki. Widać, że to jest takie, no myślę, sanatorium. Taki ośrodek wypoczynkowy pod Moskwą. Tam właśnie jest basen, w którym przed chwilą byliśmy, otwarty. Tutaj są takie domki przylegające do tego ośrodka. Główny korpus to jest właśnie ten jednopiętrowy budynek. Pokażę Wam go od środka, chociaż zrobię to później. Na razie po prostu przejdę się po terenie. Tutaj mamy kierunkowskazy, teren do barbecue, do grilla, place zabaw dla dzieci. Ja sam idę tutaj po raz pierwszy, powiem Wam. Napis Rosja w barwach flagi rosyjskiej. Pewnie ładnie tutaj jest na wiosnę, kiedy wszystko jest obrośnięte. Motywy z bajek, tutaj Ciriemok rosyjskich. Tutaj taki pies <laughs> myśliwy. Nie wiem, jak ta bajka się nazywa. Tam z tyłu jest Czeburaszka i krokodyl Giena. Jesteśmy na takim placu teraz. Widzicie, jak śnieg został uprzątnięty w takie hałdy. Już go zdążyło trochę napadać w ostatnich dniach. Teraz powoli topnieje, jako że temperatura jest na plusie. Tam takie ciekawe domki i zapach, czego wy nie czujecie, grilla, czyli szaszłyka rosyjskiego. I tutaj na tym terenie można to sobie zorganizować. Widać, mężczyźni stoją, pewnie jakaś grupa z firmy. Może ta, którą wcześniej spotkaliśmy, a może nie. No, można was спросить, откуда вы, почему сюда приехали?
Мы из Одинцова.
А, из Одинцова, ну, вообще очень близко.
Здесь рядом.
Да, рядом.
Да.
Вы здесь первый раз или...
Первый раз.
А почему именно? Кто-то вам подсказал или выбрали?
Нет, просто так выбрали. Другие отели были заняты.
А, заняты. Вы решили надолго приехать?
Нет, на выходные.
На выходные. И как вам нравится? Что нравится именно вот здесь?
Территория красивая.
Территория, да? Прогуляться?
Погулять.
Угу.
Все мероприятия очень даже хорошие, конкурсы.
А, участвовали уже, да?
Участвовали, конечно.
Ага. И вы вдвоем или еще с семьей?
Вдвоем. День рождения мужа отмечаем.
А, все добро. <laughs> Поздравляю.
Да, <laughs> спасибо.
Спасибо большое.
<laughs> А, так что из-за этого тоже праздника, можно сказать.
Да, да.
Хорошо, так что хорошего вам отдыха.
Спасибо.
Спасибо большое.
А вы еду какую-то принесли?
Мы взяли хлебушек из столовой, яблочко они любят, ага.
<laughs> А, специально, да? Ну, я видел, да, они бегают по территории. Несправедливо что-то, кому-то дали, а им нет.
Ну, все. Еда закончилась, хватит.
Co my tu dalej mamy? Mamy taką górkę, można na niej zjeżdżać pewnie. Także zimą. Tutaj mamy kolejne korpusy. Numer 5 z tej strony. Tam dalej będzie czwarty. Tam jeszcze korpus trzeci, a my wracamy do głównego budynku i widzimy z tej strony, że jest on czteropiętrowy i takie pokoje z balkonami. W jednym z nich ja także się zatrzymałem. Wejdziemy, pokażę wam wnętrze głównego budynku. To jedno z dwóch wejść. Tam mamy recepcję. Taki jest wystrój oczywiście świąteczny. No w Rosji nie mówi się, że to jest wystrój świąteczny, ale noworoczny. Jak pewnie wiecie, jest choinka. Tutaj taki korytarz. Czas w Moskwie, w Kaliningradzie oraz w Władywostoku. Trzy miejsca ważne w Rosji. Widać, że ośrodek ma już trochę lat, ale został odnowiony. Są takie zielone meble, właśnie taki nastrój nawiązujący do natury. Tutaj główna choinka, a na górę jest stołówka. Tutaj mamy maszyny na skawę. Pokażę wam, jakie są potrawy. Rybka, ryż, kulki mięsne, makaron. Tutaj mamy śledzia, także galaretkę z małżami. Tutaj mamy warzywka różnorakie, a tutaj dalej jakieś potrawy, mięso i szaszłyki, ziemniaczki, ryba. Tam można pobrać alkohol bezpłatnie, all inclusive. Tutaj wam pokażę, jakie mamy zupy. Mamy rosół z makaronem. Tutaj jest rosół bez makaronu po prostu. Tutaj szurpa z wołowiną, a tam dalej zupa kremowa z kalafiorem. Tutaj jeszcze różne desery, ciastka, ciasta.
Croissany oraz owoce. Kuruma, taka ciemniejsza, pewnie trochę była mrożona i dlatego. Obok recepcji mamy jeszcze punkt spa, gdzie można zamówić masaż. Jakiś taki sklepik z przyborami, z kosmetycznymi tutaj. Tutaj sprzęty do pływania, kostiumy, stroje kąpielowe. Tutaj różne takie suweniry związane z Zwenigorodem, z tym hotelem. Zobaczcie, bluzy nawiązujące do tego miejsca oraz takie rosyjskie, tradycyjne, powiedzmy, rękodzieło albo takie jakieś suweniry. Tutaj matrioszka, czyli mój temat mojego bloga. Znowu tiremok żółty i jakieś takie szkatułki. Tutaj jeszcze ekspres do kawy, a my pojedziemy na górę. Tutaj Wam pokażę, jeden pokój jest teraz sprzątany i wygląda on idealnie, ale mniej więcej widać, jaki jest komfort tutaj. Dwa pokoje w jednym numerze, w nomierze, czyli dwie sypialnie w jednym pokoju. Tu jeszcze Wam pokażę strefę automatów dla dzieci. Trzeba osobno zakupić żetony, żeby tutaj na przykład cukierki wydobywać. Tradycyjne takie starodawne automaty do gier. Можно со Снежком поговорить на камеру? Но скажите, какие тут мероприятия для детей, я понимаю, да?
А, для детей у нас сейчас будет мини-дискотека с Дедом Морозом и Снегурочкой. И с нами, со снежками двумя.
Ага.
Ага. Бедра, бедра работают, бедра.
Teraz Wam pokażę atmosferę w tym samym miejscu, w basenie, ale wieczorem dochodzi 6 wieczorem. O, tutaj są jakieś przekąski, także alkohol jest wydawany. Można spojrzeć, że temperatura wody wynosi 32 stopnie, a powietrza -1. Ja już kończę odcinek o ośrodku wypoczynkowym w Zwenigoradzie. Mam nadzieję, że Wam odcinek się podobał. Napiszcie w komentarzach, jakie macie wrażenia. Zapraszam Was także na inne kanały w mediach społecznościowych i do zobaczenia na przyszłych filmikach. Na razie, cześć.